Już zawsze, na zawsze, czas długi trwać może to.
Chcę zawsze, kiedy cię zawołam, byś zawsze mógł usłyszeć me słowa. I niech tak zawsze trwa, że zawsze ty i ja, już zawsze na zawsze.
Chcę, żeby zawsze tak już było, by nigdy to się już nie zmieniło, że gdy mówimy my, to znaczy ja i ty.
Już zawsze na zawsze.
Już zawsze na zawsze, już zawsze na zawsze, czas długi trwać może to.
To zawsze stale pędzi gdzieś. Krzysiu, jak nie wiem co.
Bardzo serdecznie witam. I proszę Państwa, myślę tak, że tak chyba było, że otrzymując zaproszenie z umiejscowieniem tego, tej imprezy w Zespole Szkół Mechanicznych, może wzbudziło to pewne zdziwienie. Ale chcę powiedzieć w ten sposób. Zdziwienie po pierwsze, że jest to szkoła ponadlicealna, wydawałoby się, że Kubuś Puchatek już dawno przeminął. Po drugie, że jest to szkoła typu zawodowego i rzeczywiście większość imprez odbywa się u nas o charakterze zawodowym. Ale chciałabym w tym miejscu podkreślić, że obok edukacji bardzo ważne miejsce w naszej szkole zajmuje również wychowanie.
Pomysł kubusiowego maratonu na Świerkowej powstał bodaj w październiku ubiegłego roku. On się wtedy urodził. Rzeczywiście jest tak, żeśmy sobie wymyślili taką postać. Mnie już wielokrotnie zapytano, a dlaczego Kubuś Puchatek na Świerkowej w Zespole Szkół Mechanicznych? I moja odpowiedź wtedy brzmiała: właśnie dlatego, żebyście pytali.
Że poprzeczka została bardzo wysoko postawiona przez poszczególne osoby czytające w miarę swoich możliwości. Będę starał się czytać tak, żebyście mnie Państwo zrozumieli. Gdzie mogły podziać się inne tygrysy? Spytał ze smutkiem tygrys. Nagle maleństwu przyszedł do głowy pewien pomysł.
Dno, jęknął Kubuś. Kompletne dno. Nic nie zostało, tylko to.
I chociaż mój nos uważa, że lepszy zapach niż zapach brak, język mówi, że jeszcze lepszy byłby smak.
Prosiaczka w domu, grzejącego sobie pięty przy kominku. Ale jakże się zdziwił, gdy zobaczył, że drzwi jego mieszkania są otwarte. Im bardziej zaglądał do środka, tym bardziej prosiaczka tam nie było.
Chciał postawić jeszcze kwiatek, ale Kubuś ruszył nogą i doniczka spotkała się z podłogą.
Tygrys i przyjaciele. Kompas do brykania. Pewnego pięknego dnia, późną jesienią, tygrys brykał sobie po stumilowym lesie.
Gdy Puchatek, Prosiaczek, Kłapouchy i Królik dotarli pod wielkie drzewo, usłyszeli potężne dudnienie.
Czy masz jakieś nowe plany? Czy skakanie cię nie nuży? I czyś zawsze rozbrykany? Cześć, Puchatku, powiedział tygrys.
Hopsasa i hopsasa jest jeden bryk, a może dwa. Jeden w przód, a drugi w tył.
Ach, jak wspaniale być jednym, jedynym tygrysem. Hej ho, hej ha, pokrzykiwał wesoło.
Tymczasem przyszła pora na obiad i Kubuś poczuł się. Poczuł, że jest najbardziej głodnym misiem ze wszystkich misiów na świecie.
Mimo że już trzeci tydzień porządkował swój mały domek, zawsze jeszcze zostawało coś do zrobienia.
A ponieważ nikt nie otwierał, powiedział: nie wiem, kto tu mieszka, ale kołacze mi się po głowie. Taka myśl, że strasznie dużo czasu zajmuje mu otwieranie drzwi od środka.
Ja się nie odważę zapytać, jak masz na imię, chłopczyku.
Dlaczego nie?
Eee, Prosimy pana Darka.
Tak.
Poleciała do Krzysia, a prosiaczek powędrował do Kłapouchego.
Kubuś Puchatek lubi od czasu do czasu najrozmaitsze zabawy.
Którymś z Polaków. Hefalon. Hefalon? Pisnęło na to maleństwo. A co to takiego ten hefalon?
Ciągnęło maleństwo, gdy leżało już wygodnie w łóżeczku. Szkoda, że nie mam starszego brata, takiego jak tygrys.
Zmartwiony ruszył w stronę drzwi. Ale gdzieś jest prawdziwa rodzina, dodał.
Na szczęście pojawiła się sowa. Widzę, że utknąłeś na dobre. Hej ho, hej ho. Udało się, wrzasnął tygrys. Czy teraz ktoś zechce ze mną pobrykać?
Wszystkie domy, nie wyłączając tego, w którym mieszkała kangurzyca z maleństwa.
Proszę bardzo, oto jest Kubuś Puchatek. Kubuś Puchatek lubi od czasu do czasu najrozmaitsze zabawy.
Uratuj, powiedział tajemniczy głos. Czy to ty, prosiaczku?
A niekiedy sam nie wiedział, o czym właściwie rozmyślał.
Ale że nie ma większego znaczenia. Krzyś powiedział, że nie można się nazywać chrztem w rogu, a prosiaczek powiedział, że owszem, można.
Po śniadaniu powtarzał tę piosenkę raz po raz, dopóki nie nauczył się jej na pamięć.
Jesienią tygrys brykał sobie po stumilowym lesie. Ach, jak wspaniale być
Się nie ubrałaś, skarbie.
Mamo, słyszałaś ten głos?
I podobny był do tego.
Zaraz po niego skoczę, zawołał tygrysek i machnął ogonem na pożegnanie. Nie znalazł dołu z piachem, był kompletnie roztrzęsiony, a jego królicze futerko podszyte było takim strachem, jakiego nie zaznał jeszcze nigdy w życiu.
I Arek mówi, wiesz co, codziennie moim dzieciom czytam bajki. Ma dwie córki, dwie córki Hanię, która ma sześć lat i Olę, która ma lat osiem. Słuchaj, dzisiaj ty im poczytaj, nie ma sprawy. Więc ja pod kołderkę, tutaj jedna dziewczynka, tutaj druga i czytam, i czytam, i czytam. I po chwili tylko słyszałem, jak Ola wychodzi z łóżka i mówi, tatuś, wujek usnął.
Kilku kumpli i patyk albo dwa. Powstanie dom, w którym mieszkać się da. Kumpli weź patyk w garść, potrafisz to. Wyrośnie dom, choć nie było tu go. Okno będzie tu, a drzwi o tam. Postawimy nasz dom, to nie potrwa długo. Kilku kumpli i patyk albo dwa. Powstanie dom, w którym mieszkać się da. Kumpli weź patyk w garść, potrafisz to. Wyrośnie dom, choć nie było tu go. Skromny lub zupełnie nie. Tygrys może tu wpaść, a nawet sowa. Kilku kumpli i patyk albo dwa. Powstanie dom, w którym mieszkać się da. Kumpli weź patyk w garść, potrafisz to. Wyrośnie dom, choć nie było tu go. Kilku kumpli weź, kilku kumpli weź. Kilku kumpli weź, kilku kumpli weź.